Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do opisu gatunkowego gekona tygrysiego. Nazwa łacińska Pachydactylus tigrinus. W polskich hodowlach jest to rzadki i trudno dostępny gekon. Jest to mała jaszczurka dorastająca do 9 cm o ciemnobrązowym barwieniu z białymi paskami i kropkami. Pokryta jest również czarnymi cętkami. Wygląd tych gekonów różni się od siebie w zależności od regionu występowania. W naturze występuje on we wschodniej Afryce, w Zimbabwe, Botswanie oraz Mozambiku, na suchych i półsuchych sawannach. Terrarium powinno być pionowe, typu stepowego. Trzymamy je w grupach. Dla haremu jeden samiec plus dwie samice. Minimalne wymiary terrarium to 20 na 20 na 30. Samce są terytorialne, więc trzeba mieć to na uwadze. W przypadku, jeśli chcemy więcej niż jednego samca w terrarium. Jako podłoże możemy użyć piasku, do wystroju można użyć kamieni wapiennych. Trzeba pamiętać o odpowiedniej ilości kryjówek. Można również wykonać ściankę, co powiększy przestrzeń życiową gekonów. Temperatura w terrarium powinna być od 25 do 30 stopni, na wyspie ciepła do 40. Jest to gekon nocny, więc nie potrzebuje żadnych lamp typu UVB. Karmimy je owadami, na przykład świerszczami dopasowanymi do wielkości osobnika, larwami mola woskowego oraz innymi owadami karmowymi. Trzeba również pamiętać o podawaniu witamin oraz wapna. Dla urozmaicenia diety można podawać gekonom starte owoce, taki przecier lub miód. Dojrzałość płciową osiągają po około 9 miesiącach. Samica składa dwa jaja, zakopuje je w piasku bądź składa je pod na przykład korą. Jaja inkubujemy w temperaturze 25-27 stopni przy wilgotności 90%. Młode wykluwają się po około 80 dniach.